Jak ogrzewać dom? Jakie rozwiązanie będzie najbardziej efektywne, komfortowe, zdrowe i tanie? Co z mitami podłogówki, a także ogrzewania ściennego i sufitowego? Na forach toczą się zaciekłe dyskusje, a każdy sprzedawca chwali swoje rozwiązania i wytyka wady innych. Łatwo w tym wszystkim stracić głowę. Ja też przeszedłem drogę analizowania każdego rozwiązania i wyciągania spójnych wniosków z chaosu informacji. Przedstawię Wam tu główne rozwiązania w możliwie prosty, poukładany i logiczny sposób, abyście sami mogli podjąć najlepszą decyzję, mając na uwadze wszystkie wady, zalety, a także Wasze priorytety i preferencje. W poprzednim filmie przedstawiam bardzo obrazowo i ogólnie zasady, na których opiera się ogrzewanie domu. Wyjaśniam w nim kilka popularnych zarzutów, które dotyczą przedstawianych tu rozwiązań. Myślę, że każdy dowie się z niego czegoś ciekawego. Na początek kaloryfery, grzejniki. Można by powiedzieć, że to wciąż standard. Dość proste w montażu i dość ciężko jest je źle dobrać pod kątem wydajności. Można powiedzieć, że to wyrzutnie gorącego powietrza. Nagrzewają się nawet do sześćdziesięciu stopni. I tu pojawia się pierwszy problem. Nie dają równomiernego rozkładu temperatur w pomieszczeniach. Gorące powietrze unosi się u góry. Im dalej od kaloryfera, tym chłodniej, a przy samych kaloryferach może być zdecydowanie za gorąco. Z tą temperaturą są kolejne problemy. Wysusza ono powietrze, co negatywnie wpływa na nasze zdrowie i komfort. Przez to często montuje się na nich nawilżacze powietrza, kamionki. Powodują duży ruch powietrza, przez co unoszą, rozprzestrzeniają kurz, który też zbierają w swoich zakamarkach. Ten kurz jest też niestety dodatkowo przypalany, spiekany, co jest kolejnym negatywnym czynnikiem dla zdrowia i samopoczucia mieszkańców. Jak ktoś ma wątpliwości, to niech w sezonie grzewczym poddycha przez chwilę nad takim grzejnikiem. Dodatkowo zaproponuję inny eksperyment. Mając grzejniki, połóżcie się na podłodze, poddychajcie chwilę. A następnie stańcie na krześle, tak aby mieć głowę przy samym suficie i znowu poddychajcie. Nie da się nie odczuć różnicy. O tym, jak wyglądają, ile miejsca zabierają i że to zagrożenie dla małych, biegających dzieci, nie będę tu już mówił. Aby neutralizować ich wady, zmniejszyć temperaturę, należy zwiększyć ich rozmiar. Przyznaję, że się da, bo mój kolega zmodyfikował taki system kaloryferów w kamienicy, tak aby działało na temperaturze czterdziestu stopni Celsjusza. Można też zwiększyć ich skuteczność przez zamontowanie nawiewu rozprowadzającego już nie tak gorące powietrze. I tu przechodzimy do kolejnego rozwiązania. Można grzać za pomocą nawiewu ciepłego powietrza, już z rozsądniejszą temperaturą dwudziestu czterech do trzydziestu stopni Celsjusza, na przykład za pomocą klimakonwektorów, czyli odwróconej klimatyzacji. Możemy tu uniknąć spiekania się kurzu, co już jest ogromną zaletą. Te urządzenia są montowane przeważnie pod sufitem, co uwalnia nas od kolejnych wad kaloryferów. Wciąż jednak generujemy ruch powietrza. Im chłodniejsze, tym więcej musimy go nawiać, co też może być niekomfortowe, szczególnie przy dużych mrozach, kiedy tej energii cieplnej potrzebujemy najwięcej. Rozwiewamy więc kurze i generujemy pewien hałas.
Tak jak w przypadku klimatyzacji, trzeba dbać o czyszczenie i odgrzybianie tego sprzętu. Inaczej dostaniemy kolejną porcję negatywnego wpływu na nasze zdrowie. Jest to dość tanie w zakupie i użytkowaniu ogrzewania, o ile nie ma dużych mrozów. Jeśli jednak nie macie małego domku z otwartą przestrzenią, to trzeba kilka tych urządzeń jednak zamontować. Kilku moich znajomych ogrzewa w Szwecji domki jedną sztuką, ale mają tam trochę inny klimat, inne domki i elektryczne kaloryfery w pogotowiu. Występują też systemy nawiewu kanałowego, czyli jedna centralna jednostka grzejąca powietrze i rozprowadzająca ją kanałami do poszczególnych pomieszczeń. Tutaj znowu musimy pamiętać o regularnym dbaniu o ich czystość. Nie można też mieszać takiego systemu z rekuperacją. To powinny być dwa oddzielne systemy, chociażby ze względu na różnice w przepływach powietrza. Do ogrzewania trzeba go nawiać znacznie więcej niż robi to rekuperacja. Tutaj koniec systemów opartych na ogrzewaniu powietrza. Kolejne działają na zasadzie promieniowania cieplnego, co dokładniej wyjaśniłem w poprzednim odcinku. Kiedy zmniejszamy temperaturę, zmienia się nam proporcja emitowania ciepła. Z przekazywania do powietrza, konwekcji, unoszenia się ciepłego powietrza, do emitowania promieniowania cieplnego, które, tak jak omówiłem w poprzednim filmie, się nie unosi. Jest zdrowszym typem ogrzewania. Tak jak powiedziałem przy kaloryferach, zmniejszając parametr cieplny zasilania, musimy zwiększyć powierzchnię grzania. I tak powstała już dobrze znana podłogówka, która jest pewnego rodzaju większym kaloryferem. Ma to całą masę zalet. Od najbardziej oczywistych, nie zajmuje miejsca, nie wystaje, nie ma trudno dostępnych miejsc, które trzeba czyścić, do tych bardziej istotnych, czyli przede wszystkim promieniujemy ciepłem równomiernie na całej powierzchni pomieszczenia. Nie powodujemy ruchu powietrza i nie spiekamy kurzu, tak jak ma to miejsce przy kaloryferach. Temperatura zasilania to zazwyczaj tylko trzydzieści pięć stopni Celsjusza, ale dobrze zrobiona podłogówka nie powinna nigdy przekroczyć temperatury posadzki podłogi dwudziestu czterech stopni Celsjusza. Po pierwsze, ze względu na to, że to granica, przy której już wchodzimy w konwekcję ciepłego powietrza, a po drugie, ze względu na nasze zdrowie. Nie powinniśmy mieć stałego kontaktu stopami z cieplejszą posadzką, czyli poza łazienką, gdzie mamy jednak ograniczony czas przebywania. Wyśmiewane są czasami informacje, że od podłogówki puchną nogi, ale podłogówka faktycznie może powodować schorzenia powiązane z krążeniem. Rozprawmy się od razu z mitem, że podłogówka unosi kurz.
Concentrate. Feel the force flow.
Zróbcie eksperyment. Znajdźcie jakiś kurz. Pewnie to będzie ciężkie zadanie, bo macie czysto w domu. Połóżcie go na dłoni i patrzcie, jak się unosi.
A few moments later.
One eternity later.
Dłoń ma trzydzieści sześć przecinek sześć, a podłogówka tylko dwadzieścia cztery stopnie. Kolejny mit i kolejny eksperyment. Potrzebny będzie termometr do mierzenia temperatury wody. Nalejcie sobie do szklanki albo do miski wodę o temperaturze dwudziestu czterech stopni. A teraz włóżcie rękę do tej szklanki albo stopy do miski. I co? Ciepła? Chodzi oczywiście o wybór podłogówki jako sposób ogrzewania ze względu na ciepło w stopy. Oczywiście temperatura dwudziestu czterech stopni będzie dużo przyjemniejsza w dotyku niż posadzka o temperaturze dwudziestu jeden stopni. Ale jeśli naprawdę czujecie ciepło w stopy poza łazienką, to bardzo możliwe, że macie źle dobrane ogrzewanie. Temperatura posadzki to też moc grzania. Jeśli macie słabo ocieplony dom i w dodatku o małej akumulacyjności, to przy większych mrozach, żeby podłogówka wyprodukowała wystarczająco dużo energii do uzupełnienia ciepła, które ucieka z domu, to będzie musiała przekroczyć to optymalne maksimum. Widziałem w komentarzach, ale także na forach pytania o wylewkę do podłogówki, cementowa czy anhydryt. Główną zaletą anhydrytu do podłogówki ma być czas reakcji, szybka zmiana temperatury. Tylko po pierwsze pytanie, kiedy, w jakich sytuacjach będzie Wam taka szybka zmiana potrzebna? Jeśli nie wyjeżdżacie nigdzie na dłużej niż dwa tygodnie, to znaczne obniżenie temperatury jest nieekonomiczne, nieopłacalne. A jeśli obniżacie, to też nie na przykład z dwudziestu dwóch stopni na dziesięć, tylko około dziewiętnaście. Takie zmiany nie mają większego sensu, nawet na weekend, co dopiero w trakcie dnia. Pamiętajcie też, że obniżacie temperaturę całego otoczenia, wszystkich mebli, ich zawartości i tak dalej. I jak wrócicie do takiego domu, to wszystko będzie chłodniejsze, mniej przyjemne w dotyku, a wygrzać wszystko od nowa to znacznie dłużej niż czas reakcji posadzki anhydrytowej. Posadzka cementowa ma dużo większą akumulacyjność, która w razie na przykład awarii ogrzewania dużo dłużej przytrzyma Wam ciepło w domu. Są na rynku specjaliści i programy od liczenia, projektowania odpowiedniego rozkładu rurek, jeśli robimy ogrzewania wodne. Tak jak w przypadku domów pasywnych, obliczają zapotrzebowanie na ciepło każdego pomieszczenia indywidualnie, w zależności od zysków słonecznych przez okna i strat ciepła na zewnątrz i do innych pomieszczeń, gdzie możemy ustawić sobie inną temperaturę. Ważne są też strefy brzegowe, zagęszczenie rurek przy ścianach zewnętrznych i oknach w celu uzupełnienia strat. Znowu odeślę Was do ciekawego zwizualizowania tego problemu na stronie b d b kropka com kropka p l, a także ponownie do poprzedniego filmu, gdzie pokazuję te ogólne zasady ogrzewania. Przy ogrzewaniu podłogowym dochodzi jeszcze kwestia wykończenia podłogi. Wszelkie panele, deski i dywany wpływają niekorzystnie na ogrzewanie. Są oczywiście osoby, które chcą mieć w domu wszędzie kafelki. Mi to w ogóle nie pasuje. Dom ma być przytulny. To nie salon samochodowy ani hipermarket, żeby wszędzie kafle kłaść. Tylko dlatego, żeby ogrzewanie lepiej działało. Jakimś kompromisem mogą być panele winylowe.
Jeszcze jednym aspektem, o którym można zadbać przy tego typu ogrzewaniu, jest elektrostatyczność. Warto zadbać o odprowadzenie ładunków, które mogą na nas negatywnie wpływać. Jonizacja dodatna i ujemna powietrza ma wpływ na nasze samopoczucie, uczucie zmęczenia, a jest zależna od temperatury powietrza, temperatury źródła ciepła i temperatury medium, wody zasilającej. To ujemna jonizacja powoduje te dobre czynniki. Podsumowując, podłogówka może być znacznie lepsza od ogrzewania powietrzem, ale musi być dobrze przemyślana i zaprojektowana pod indywidualny projekt domu, uwzględniając między innymi jego przeszklenia, ocieplenie i najlepiej akumulacyjność. Żeby było zupełnie jasne, dobra podłogówka nie powinna unosić kurzu, w przeciwieństwie do kaloryferów, które zawsze ten kurz unoszą i najczęściej dodatkowo przypalają. Także przemyślcie jeszcze raz to, o co często pyta się na forach, że do sypialni ludzie wkładają kaloryfery, mimo że w pozostałych pomieszczeniach mają podłogówkę. Niestety ktoś kiedyś napowiadał bzdur i większość ludzi wciąż daje się nabierać na te mity. Aby uniknąć dylematu z dostosowaniem wykończenia podłogi do ogrzewania, a także uniknąć negatywnego wpływu ogrzewania podłogowego na nasze zdrowie, można przenieść ten system z podłogi na ściany. Zasada ogrzewania pozostaje ta sama – promieniowanie. Ogrzewanie ścienne jest samo w sobie taką strefą brzegową, którą robimy przy podłogówce. Stosujemy je bowiem przede wszystkim na ścianach zewnętrznych. I to, co wytłumaczyłem w poprzednim filmie, uzupełniamy ciepło dokładnie tam, gdzie ono nam ucieka z domu. I wbrew pozorom nie grzejemy ogródka, tylko dom w środku. Jeśli zajdzie taka sytuacja, to możemy zwiększyć na nich temperaturę bez szkód i dodatkowych oporów. Ściany, w przeciwieństwie do podłóg niewyłożonych kafelkami, nie mają żadnej warstwy, która by ograniczała ich wydajność, poza meblami. Jednak rurki w ścianie mają swoje minusy. Trzeba uważać, kiedy wiercimy dziury, by powiesić obraz lub szafki, choć umówmy się, że nie robimy tego zbyt często. Standardowe, podłogowe rurki w ścianie wymagają specjalnych tynków dedykowanych do ogrzewania ściennego, które zazwyczaj mają mniejszą przewodność cieplną, czyli nie są korzystne do ogrzewania. Można zastosować jednak tynki gliniane, które będą dobrze z nimi współpracować. O tynkach jest osobny film. Są na rynku ciekawe alternatywy i z tego co się orientuję nie tylko produkowane przez polskie firmy, ale także przez nie opracowane. To grzejniki podtynkowe. Woda płynie w nich tylko dołem, przez kolektory, a rurki ciepła rozprowadzają ciepło po całej ich wysokości na zasadzie przemiany fazowej. Ma to swoje zalety. Można je stosować do zwykłych tynków i nie ma obawy o zalanie wodą przy wierceniu otworów. Ich minusy to, że można je stosować tylko w pionie, nie można nimi chłodzić i potrzebują wyższej temperatury zasilania, więc raczej nie są one polecane do pomp ciepła, przez co zrezygnowałem z tego rozwiązania do swojego domu. Polscy producenci to Sofio i trzy Termo.
Three Thermo.
Jest jeszcze jedna firma, która deklaruje, że je produkuje, ale jako jedyna nie była w stanie pokazać mi ich na żywo. Nawet w swojej siedzibie, więc ten, nie wymienię jej tutaj.
A zostając przy ścianach, jest jeszcze jeden ciekawy system. To maty kapilarne. Zacznę od ich wad, bo wracamy do ogrzewania wodnego na całej powierzchni grzania. Ale moim zdaniem to wada tylko pod kątem wiercenia tych nieszczęsnych dziurek. Z tym, że akurat maty bardzo łatwo naprawić, zgrzać przedziurawioną rurkę. Nazwa kapilarów podchodzi od rozmiarów rurek. Nie ma zbyt wiele wspólnego z podciąganiem kapilarnym. Jednak rozmiary, rozłożenie i zagęszczenie tych rurek daje wiele plusów. Powierzchnia wymiany ciepła na metr kwadratowy ściany jest większa niż w przypadku rurek zwykłych, jak od podłogówki. Ich konstrukcja i powierzchnia wymiany to skuteczniejsza i szybsza wymiana ciepła. Dzięki temu możemy znowu zejść z parametrem zasilania nawet do dziewiętnastu do dwudziestu sześciu stopni Celsjusza. Komfort cieplny człowieka to stan naszego organizmu, w którym nasze ciało nie potrzebuje się grzać ani chłodzić. A co za tym idzie, energia ta może być spożytkowana na inne cele, na przykład poprawa krążenia czy skupienia, co Duńczycy udowodnili badaniami. To też kolejne oszczędności, przy pompie ciepła nawet dodatkowe dwadzieścia procent. I tutaj naprawdę ciekawa rzecz, zgodnie z wykresem komfortu cieplnego Koeniga, jeśli mamy dobrze docieplony dom i damy odpowiednią ilość tych mat, to możemy ogrzewać dom za pomocą kolektorów słonecznych i dużego bufora. Istnieją już nawet w Polsce bloki ogrzewane w ten sposób, czyli koszt ogrzewania to jedynie prąd do pompek obiegowych wody, które i tak mamy w każdym ogrzewaniu wodnym. Jest to mega ciekawy i wart uwagi temat. Postaram się w przyszłości nagrać osobny odcinek i myślę, że z czasem będę chciał to u siebie osiągnąć. Między innymi z tego względu mam dach dwuspadowy ukierunkowany idealnie na południe. Do mat kapilarnych możemy dać cieńszą warstwę tynku, zatopić je w kleju do kafelek, a także łatwo nimi dołożyć podłogówkę w już istniejącym budynku, wykuwając tylko niewielkie bruzdy na kolektory i zalewając dosłownie kilkoma milimetrami posadzki lub kleju do kafelek. Można je stosować w dowolnej pozycji, a także w ramach rozsądku wyginać. Co jednak bardzo ważne i cenne, można nimi chłodzić. Może to być zdrowa, naturalna, komfortowa, pasywna, fajne marketingowe słowo, klimatyzacja naszego domu. Dlaczego tyle przymiotników? Zwykła klima, nie dość, że dosyć intensywnie na nas wieje, to nierzadko szkodzi naszemu zdrowiu. Nie muszę chyba dokładnie opisywać, bo dużo osób już zdaje sobie sprawę, że standardowa nawiewowa klimatyzacja potrafi wysuszać oczy i śluzówki, rozrzucać po domu różne drobne ustroje, bo klimę trzeba przecież regularnie dbać, odgrzybiać ją. No i cały czas mamy podmuch zimnego powietrza w tej lub innej części pomieszczenia. Natomiast maty kapilarne schładzają nam otoczenie. Efekt podobny do tego, jak w upalne lato wchodzimy na przykład do starego, ceglanego kościoła. Tylko lepiej niż w takim starym kościele. Boże, wybacz mi.
Maty kapilarne możemy zastosować jeszcze na suficie i tutaj wszystkich, którzy uważają, że sufitem nie da się ogrzewać, odsyłam do poprzedniego filmu. Sufitówka wymaga trochę lepszego przygotowania, szczególnie jeśli ma być za podwieszanym sufitem. Najlepszą wydajność osiągniemy zawsze zatapiając te maty w tynku, ale są domy, które mają takie ogrzewanie za podwieszanym sufitem i funkcjonują w pełni poprawnie. Przy ich zastosowaniu na suficie odchodzą problemy z wierceniem dziur na szafki. W suficie wiercimy znacznie rzadziej. Nie zastawiamy go meblami, panelami ani dywanami, ale znowu musimy zadbać o izolację domu, tak aby moc przy tych dwudziestu czterech stopniach Celsjusza wystarczyła na nasz dom. Inaczej zaczniemy grzać powietrze i faktycznie efektywność spadnie. Ja wybrałem właśnie maty kapilarne do ogrzewania swego domu, mimo że to nie jest najtańsza opcja. Ale oferuje wiele zalet pod kątem komfortu, zdrowia, oszczędności, a także możliwości na niepewną przyszłość. Zastosuję je głównie na ścianach, niemal wszystkich zewnętrznych plus niektórych wewnętrznych. Podłogowe będzie w łazience i kuchni, a także awaryjna pętla w salonie. W salonie dlatego, że planuję w przyszłości możliwość otworzenia sufitu. Teoretycznie ogrzewanie promieniowaniem ma tutaj tą zaletę, że całe ciepło nie będzie się gromadzić pod wysokim sufitem w postaci gorącego powietrza. Ale wolę dołożyć to teraz, niż potem w razie potrzeby rozbierać podłogę. Niestety w tym momencie nie mamy polskiego producenta mat kapilarnych, a ci, którzy się za takich podają, niestety na obecną chwilę są jedynie dystrybutorami. Sprawdźcie więc dobrze, czy nie kupujecie chińskich mat. Są atrakcyjniejsze cenowo, ale wszystko co przed ale jest gówno warte. Maty muszą być naprawdę dobrze zaprojektowane i wykonane. Przekroje rurek, tworzywo i jego zgrzewy mają ogromne znaczenie. Dlatego wybierałem pomiędzy producentami z dużym doświadczeniem. Mając do wyboru niemieckiego i czeskiego, wybrałem tego czeskiego Infraklima. W dodatku ich polski dystrybutor Therma Comfort ma duże doświadczenie praktyczne w realizacjach tego typu, co mam nadzieję uda mi się pokazać w relacjach z montażu. Na tą chwilę to jedyny niepolski produkt z tych głównych, strategicznych, które wybrałem do budowy mojego zdrowego polskiego domu. Ale zostały nam jeszcze trzy typy produktów, które służą do ogrzewania domu. Promienniki, czyli panele emitujące promieniowanie. Bardzo zdrowa, ale nie zawsze komfortowa opcja ogrzewania. Słyszałem o realizacjach, gdzie mieszkańcy byli z nich bardzo zadowoleni, ale kiedy sam byłem w takim domu, to naprawdę czułem się mocno niekomfortowo. Poza tym strumieniem emitowanego ciepła wszystko było nieprzyjemnie chłodne, zimne. Zaznaczam jednak, że nie była to realizacja najwyższych lotów, a dom miał sporo wilgoci i nie był dobrze ocieplony. Jak będę miał możliwość doświadczyć innego ogrzewania tego typu, poprawnie wykonanego, to wkleję Wam tu link do relacji. Chcę natomiast zastosować taki panel do ogródka zimowego lub do salonu w celach relaksacyjno-zdrowotnych. Nawet lekarze potrafią zalecić wizytę w solarium zimą.
No i maty i kable grzejne. Przeważnie stosowane do ogrzewania podłogowego, ale maty także do sufitowego. Leżą na suficie podwieszanym. Z kilku powodów nie polecam, a nawet odradzam tego typu ogrzewania. Po pierwsze, można mieć wątpliwości co do wpływu na zdrowie tych oporników elektrycznych, a po drugie, ekonomia w przyszłości. Omówię ten temat szerzej w następnym odcinku o źródłach ciepła, zasilania, a także w filmie dotyczącym fotowoltaiki i rozliczeń prądu, do których obejrzenia Was zapraszam. Zapraszam też Was do śledzenia filmów z realizacji, montażu, a także późniejszych raportów z użytkowania i kosztów, jakie to ogrzewanie będzie generować. Informacje w tym filmie są ogólne i uproszczone. Mają jedynie na celu pokazanie wybranych możliwości, ich zalet i wad.